Eee, U, A, mm, Maki,
Kupi mi ktoś? Nie, nie.
Chcesz?
Maka, faka, Maka, Maka i sam Kevlar, bez hełmnika.
A maka mnie nie kosztuje. Znaczy nie, nie ma.
Wezmę se ty, ty, dymne.
Maka mi nie kosztuje nic.
Coś tam ci kogoś?
Wiola, kup maka, Wiola. Dwa maki kup jeszcze, mam żeby
Maka mi nie, <laughs> Maka mi nie kosztuje nic.
Nie mam maka.
<laughs> Maka paka. Ej, ej, wychodź.
A.
Dobra, uważaj.
Ej, bo od tyłu.
Od tyłu, Tymek, od tyłu cię biorą.
Aha. Nie widzę nic.
<laughs> Nie widzę, no bo od tyłu cię biorą.
<laughs>
Jest tutaj do góry.
Nie da się.
Dwóch leży tam seta.
Lorenzo van Matterhorn, jest trzech na dwóch, mamy to. Tymek na...
Paka jest na sajcie.
Pa, plantuj pakę bombę. Plantuj bomba pakę.
A gdzie ona jest?
<coughs> Gdzieś tu leży.
Plantuj bomba pakę.
Plantuję bomba pakę.
Heaven, uwaga na Heaven. <laughs> Kurwa. Dobra, on jest do, do, do budówki!
O, jest tutaj w tym...
Obity w chuj!
Jest ten!
Domek.
No.
Jest bardzo w domku.
Jest bardzo w domku.
Cio, cio.
Cicho.
<laughs>
Heavena, z Heavena! Orej, orej, orej!
Granatem?
<laughs>
Nie!
Granatem?
Ciekawa decyzja. Bardzo intrygująca.
O,
Chuj, bełka, jeb go szyszką, kurwa, jeszcze nie doleciała.
<laughs>
Two retards fighting.
granatem?
Jak była ta, ta scena w szeregowcu Ryanie, co się tymi kaskami rzucali. Wiola, przegramy to. A to...
Czemu tak negatywnie?
Tymek, jak ty będziesz tak gadać bezsensownie, to na pewno to
Cicho!
Kurwa.
przegramy.
A teraz cicho, cicho, bo sam został.
No właśnie. Przegramy to!
Ale
Przegrasz to i
No tak,
rzucę pojazd
tak.
przegramy, bo sam zostałem.
sałatką.
Przegramy to! Przegramy to!
Przegrasz to i tak. Po co mamy być cicho?
Przegrasz to.
Weź się tam pobaw mołotowami.
<gasps> Przegrasz to.
Nie, Tymek jest gamer, patrzcie tam.
A!
<laughs>
<laughs>
To nieźle.
No i przegraliśmy to.
Ale zrobiłem dwa fragi tylko.
No i przegraliśmy to. Tymek, słow źle wróżysz.
No.
No nie, no nie gada się tak, Tymek, w trakcie rundy.
Tak, bo to jest prawda. Eee.
Jak grasz, to graj, a jak nie, to <laughs> kurwa nie graj.
To zamknij mordę i tyle.
A jak nie, to kurwa.
No.
Za...
E, idą od, od, od rampy, od rampy idą, będę w małym
Paka, paka.
Ole, ole, ole.
domku. Tutaj, patrz Tymku, no, tutaj.
Brońcie mnie!
Chronię cię.
Bronimy cię.
Brońcie?
Froncie?
<laughs> Chrońcie mnie.
Brońcie mnie?
<laughs>
Patrzy ktoś heaven?
Mały domek i heaven, heaven i mały domek, no mały domek i heaven, heaven i mały domek.
W domku jest, w domku, domku, domku. Dobrze!
Uff.
Co to było?
Ja nie laguję.
Przełomowa runda dla mnie.
Przełom.
O.
W sensie wyłom.
Łom?
Łom?
Co?
Brońcie?
Łom?
Też?
<laughs> Wreszcie mnie.
Froncie?
Ja też?
Brońcie mnie. Wys...
Prądźcie mnie.
Plantuję bombę, wygiął się i broń, brońcie mnie.
Ja, ja cię prąciem! Ja cię prąciem!
Ma maka się kosztuje.
Prądźcie mnie!
Maka mnie nie kosztuje.
<laughs>
Froncie.
Był jeden outside.
Jak tam było? Piotrek do...
Jeszcze nie chyba plecy gdzieś.
Ich jest trzech, trzy naboje.
Wow.
Dobrze?
O!
Kurde!
Nie, a było tak dobrze.
Mm.
A ten strzał był dobry.
Co robimy?
Wiemy.
Maka mnie nie kosztuje.
Ale Wiola
Gdzie?
Chodźcie, chodźcie za mną!
zachomikowała pieniędzy.
O nie.
<laughs>
<laughs> Nie, żartuję. <laughs> Poszliście.
<laughs>
<laughs> Co we mnie jebło? <laughs> Też jeden. Nie?
Kurwa, bez.
Patrzyli mu plecy.
Nie! O Jezus.
<laughs> Idę.
Ale tych nóżek nie widać nad smokiem. <laughs>
Dubi dubi duba.
Jeden od pleców idzie od rampy. Chcę czy zanurzować.
O ma.
Czekamy to.
No to był w smoku. Przecież.
Ostatni f...
Chłopak.
O!
Dobra, tak jest.
O Jezus.
U, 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 u. Dream Team, Oleg i Tymek.
To była runda.
U, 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 u.
Ta gra jest stresująca, jak się patrzy na celownik Tymka.
<laughs>
Daj mi spokój.
Mogę na kewa?
Kurde.
Defujcie od razu.
Ja nie mam zestawu.
Jest ta paka. Kurwa.
A brońcie się nawzajem. Tymek długi defuse.
Cicho. Udało się, tak!
Zdawało to ci kurwa.
Nie wierzę.
E.
Bo on się boił wychylić, tak napierdalałem tym. <laughs>
Dobrze, nie dobrze. O Jezu.
On się kurwa się bał.
To było to.
Masakra.
Ja cały magazynek poświęciłem na tą obronę w Tymka.
<laughs> Obrona Tymka.
Obrona Tymka. Olek, ty puszujesz mi tak?
Cicho, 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 cicho. Cicho, nie rób nic.
O, był gościu nam idzie.
Wiem. Nie rób nic.
Dwóch na, jeden na.
Dobrze idzie.
Spokojna reszta krana.
Spokojna rozczochrana. <laughs> Kurwa.
No co?
Sam masz już ekranu, spierdalaj.
Spokojna twoja rozczochrana, nie. Spokojna rozczochrana, co on to kurwa mówi?
Ten flesza walnął.
Nic nie ma.
Kurwa z tymi...
Ja też.
Tu jestem w kuchni.
Weź Jest jeszcze trzech.
Tam, gdzie moje miejsce.
Under czysto.
A, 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 a.
A!
A!
Wtedy oni, jak zabijesz go po czasie, to on straci broń. Jeszcze nie, nie zasejwuje swojej.
A, wiem.
Straci...
Chciałem zabić go podnośnikiem.
Straci... <laughs> Stra,
Pieniądze.
Tak bie biegnie Tymek z lewarkiem i rzuca w niego.
straci broń, nie będzie miał pieniędzy.
A, bo oni mają tę przerwę techniczną. Wygramy tą rundę.
Ale Wiola ma sensa na myszce.
Najlepszy jest Mołotow. Drugi jest y, Wabik, według mnie. Trzeci jest y, Flash. Czwarty y, zapalający. Chociaż nie, czwarty, trzeci zapalający. Czwarty Flash.
Jakiś tań.
I najgorzej, najgorsze odczucia są przy granacie.
Smoke. Smoke, smoka fajnie tak.
<laughs>
I do góry, i do góry.
<laughs> Też tak lubię.
Kurde, jestem z siebie dumny, bo ja nie zamykam.
Jak to?
Jak to?
Dobra, nieważne.
<laughs>
Jak to?
Eee.
Jak to było tak wymowne?
Dawaj, Tymek, dawaj.
Uciekaj, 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 nie zdąży! Trzeba było uciekać!
No.
Mm.
Jak się zesrał tym granatem.
Nie śmiejcie się ze mnie.
Mm.
No.
Nice try, Tymek. Nie przejmuj się, że się ciebie śmieją.
Jak zwykle.
Nice try, tak.
Ja już przyzwyczajony do tego.
Się śmiejemy z ciebie, nie z tobą.
Przynajmniej nie zamykasz.
A dajcie mi spokój.
<laughs>
A, no A, A, A.
Chyba coś jest.
A.
A.
Jest y, kocia ten, klatka.
Kocia, kocia, kocia koparka?
Jaka kocia łapka?
<clears throat>
Nie ma konektora na B. A, przepraszam, a.
<laughs>
Tymek, zostań tam. Poświęć się. My uciekamy. <laughs>
Ej,
No tak motywować.
Bartek ma mołotowa.
O Jezu, a ja nie.
O, o,
A ja nie.
Dobra, gdzie idziemy? Nie popadajmy.
o, o, o.
Nie, nie
No.
No.
popadajmy. I chuj.
<laughs>
Nie popadajmy.
Ja mam bombę!
Dobrze.
Weź to idź tam.
Ja motowa.
Jeszcze kurwa się cofnął za mnie, chuj. Dobra, gdzie idziemy? Jaki jest plan?
Weź mołotowa w ręce.
Nie.
Może byśmy mida zesmokowali sobie fajnie.
Yeah.
Ja nie mam smoka.
Ja nie mam.
<laughs> Jak się popatrzył!
<laughs> To jest kurwa wiatrak?
No ja!
Jakim cudem?
Jednak Master of the Revolver.
A.
Tylko czemu na kucku zawsze?
<laughs>
<laughs>
Otóż się tego.
Ale podobała mi się twoja odwaga, jak przeładowywałeś i nie chowałeś się.
<laughs>
Sami?
A psami na B, no. Psami, no.
Sami?
Z watachą.
Sami?
Co? W froncie?
Ny.
Tymek, chowaj się.
Cicho!
<laughs> On stoi ze przy oknie. Czeka, aż gościu wyskoczy.
Cicho!
Cio! Graj na czas, Tymek. Widzisz, jak defuje, widzisz, jak defuje.
No ja umarłem.
A to Olek.
O, o.
On zdefował?
No.
Dajcie mi spokój.
Chodźcie midem, rampą, pałacem. Wszystkim.
Słyszałem cycki.
I...
Na blisko rampa, brońcie Olka.
Kącie Olka?
On się...
Kurde, ale mu obrałem.
Ale mu obrałem.
Dobra. Proponuję B.
No proponuję B.
Jak zawrócił?
Jak się odwrócił? Kurwa. <laughs> Jak to, ale jak zawrócił?
Mama.
<laughs>
Ale było blisko.
Może kiedyś wygramy jakiś.
Dobra. Ja tyle. Ej, nie, nie mogę w to grać. Czemu ty co chodzi tak dziwnie?
Ara.
To jest spierdolony na P S C S G O był lepszy.
Ale ja się czuję, że nie jest taki płynny.
In the end.
Jak zawsze był.
Ja jadę.
I to nie jest...
I try so hard.
Jak się... Pojebane.
Oni się ruszają, nie widziałem.
Mordo.
Kto się rusza?
Ja stara.
E.
O.
O, ale mu powiem, nie? O mojej mamusi, tak? Twoja mama matka ma mleko sojowe w cyckach Spider-Man?
O mojej mamusi, tak.
Myślałem, że mówisz o mojej mamu. W samym tej...
Ale oni?
<laughs> No nie. To nie działa.
A, granat! Nie przejmuj się, zaraz odpalimy turniejówkę w piątkę i będzie zajebiście śmiesznie.
E, moje kolego.
Brzokwek, nie rzucaj się na Bejlaka, Brzokwek nie!
On tu był!
No, midem.
Jak się wyjebał.
O!
Ja ostatnio naprawiłem prześcieradło.
Piotrek mówi się obsrałem.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, jak ja ugram na tym C S-ie. Może...
Ojej. Ale mnie gardło zaczęło boleć, śmieję się.
Ja pierdolę. Ja wiem, czemu mi to tak chodzi. Blender włączony, Illustrator włączony. Mhm.
No to już wszystko wiem. Chyba też idzie na rok.
Dostałem właśnie wiadomość od siostry. Kupiłam tacie wiadro na ryby.
To jest. Jeden z następujących powodów uniemożliwia grę na niedobry.
Było przeostre.
Jaki to kurwa problem?
<clears throat> Pewnie wpisałeś hasło RAM.
Historia mojego życia, zesrałem się w gacie.
Chcieli połowę fiuta? Nie mogę jeszcze przez pół roku ruchać.
Co?
<laughs>
<laughs> A, a!
O Jezus, lampa.
Pickers! Pickers!
Kurde, gdyby...
Ajajaj, ja.
Gdyby nie był taki mądry i nie sprawdzał rampy.
Kto tam... Kto tam walczy o życie ze świnią?
<laughs> Ja przepraszam.
<laughs>
O Jezus.
Świnia wygrała.
Chicken, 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 machen,
Świnia wygrała.
Teraz się podszywa podolka.
chicken, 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 machen.
<laughs> To tylko ja.
<laughs>
Przepraszam, przepraszam.
No i to było piękne. Piękne to było.
A, a, a.
A się wyjebał! Idziemy grać turniejówki. Ui!
Nie słychać, Bartek. Bart...
Bartek, a pamiętasz tę piosenkę o klopsach?
No.
<laughs> Kurwa, jak to szło?
Prima pulpy i maślane, strasznie tanie, tworzą chaos w moim brzuchu nie do zniesienia. Są jak małe bomby, rozpierdalają mi odbyt. Już więcej nie
Prima pulpety.
O nie.
O Boże, rzeczywiście rozpierdalają mi odbyt. To jest tak straszne, ale mimo to kocham ich taniość.
Pierdolę. Quality content. <laughs> Kocham ich taniość.
To zniosę straty, na zdrowie je głową. No, no, no.
Mama, mama.
No, no, no.
Na zdrowie z głową, mama, mama. Nie!
Kompa musisz włączyć i włączyć.
Są jak małe bomby. Albo kamizelka jak
Bez kompleksów.
To Olek. Tymek.
Jestem, jestem.
Czym jestem biseksem?
Bez kompleksów. Jestem biseksem. I chuj.
Co to kurwa za celownik, Piotrek?
Ej, nie. Mam ściny. Jest w kuchni.
Ja jestem biseksem.
Nie dam rady grać.
Dwóch w kuchni. Jeden w kuchni.
Nie dam rady.
Dwóch.
Kurwa. Się wystraszyłem, jebani.
O Jezu. Piotrek, znaczy ten Olek, dasz radę.
Dobra.
No to dajesz.
Olek to, Olek to ugrywa.
Dajesz, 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 dobrze. Jeszcze jeden.
O, nice try.
O.
Bezdomny w moim domu otworzył se lodówkę, wyciągnął kostkę lodu i jedną parówkę.
I jedną parówkę.
Położył się na blacie i uderzył w kimę, po czym zesrał się w gacie i przespał tak zimę.
Miałem Galila, leżał kałach, to podniosłem kałacha.
No i życie Galina tam.
<laughs> Haha.
A przecież oni wiedzieli, że tam jesteśmy.
Nie wiecie.
<laughs> Podniosłeś koła.
Jak nie wiedzieli, jak wszyscy zginęli?
Ha,
Trzech było.
Żeby ci jaszcząb dzieci porwał, kuta jeba.
<laughs>
Stronę jest.
Piotrek, ty dalej grasz na tym celowniku?
Tak.
<laughs>
Tak jest. Se przyjrzał jebany. Tymku, ty masz myśleć.
E, a więc tak, idziemy na A. Po prostu idziemy na A. E, ale tędy!
<laughs> Idziemy na A, idąc na B.
Ale tędy!
Żebyście widzieli.
Ja wiem, co spisa. Boję się tego, boję się to powiedzieć.
Nie bój się.
Śmiało.
Tak.
Jesteś pewny, Krzysiu?
Pewny.
Krzysiu.
No dobrze. Uważam, że spisa.
No.
No nie.
Dawaj, właśnie dawaj.
Nie, no. No dobra. Naprawdę chcesz wiedzieć?
Tak. No właśnie to.
E, penis spisa.
<laughs>
Nie masz tego The Huntera.
Nie mam miejsca na dysku.
A.
To zrób.
Nie zesraj się.
<laughs> Teraz to nabiera nowego wymiaru. <laughs>
<laughs> Uświadomiłem sobie to, nie? <laughs>
Plantują.
Plantuję.
Wbieg przed...
Nie wiem. Nie widzę nic.
Ja pierdolę.
Piotrek. Piotrek!
Tymek jak zabił.
O!
Uważaj za... Dobrze, tak!
Uuu. Jak dostał w jaja.
I wiecie, <laughs> wiecie, jakie to było szczęście?
Po jajach! Jakie to było szczęście, że dostał w jaja akurat.
Ta taktyka zawsze działa. Po jajach.
Ten kebab już mnie znudził. To było śmieszne chwile, ale już mnie znudził. Po prostu.
Ale ja mówię to serio, a nie.
A ja też mówię serio. Taki jesteś?
Olek chyba też mówi serio. Czemu Bartek ma takie profilowe?
A co? Co ci nie pasuje w profilowym Bartka? Jakie ma profilowe? Nie zwracałem.
No za zawsze miał jedno profilowe, a teraz ma jakieś słonie.
<laughs> Zasłoń na krześle. <laughs>
<laughs>
I myszka na do... A, bo koń się boi... Słoń się boi myszki.
A na czym gramy? Na daście możemy zagrać, czy nie?
Eee, Wiola tego nienawidzi, ale zagra. <laughs>
To na czym chcecie?
Stańcie tu, jeden i drugiemu wejdźcie na głowę.
Chodź.
I patrzcie, patrzcie tu.
Nie mogę.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Rush!
<laughs>
Piotrek, ty też wcisnąłeś G szybko?
Też.
Jest z tego, z tych. Z...
Nie umiem!
Myślę dwa...
Czekaj tam na mnie.
Strzel mi w głowę. <laughs> Wystarczyło w stopę.
Kurwa, pita.
Ławce cicho siedzi, nagle coś tam z gaci leci, czuć zapachy niesłychane, wszystkich wkoło zaskoczone. Że nagle kreks wielki, oj straszliwy zapach wielki.
Gdzie idziemy? Dobra, gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Na B, na B, na B, na B, na B.
Na B, na B uwaga. Ale jednego zabiłem, typek.
Mogą się, zestak mogą się zestakować na...
Jest, jest tutaj Tymek.
A gdzie przy...
Brawo! Raz, raz, raz.
Gdzie prawo, gdzie prawo?
No już go zabiłeś, kurwa.
Do C T, C T.
A!
No już.
Platuję na shorta.
<laughs>
No.
Trzech na B, trzech na B, wio, wiola, wiola, wiola. Wiola, wiola.
Ale...
Czekaj.
Smoka rzuciłem.
A on tu jest blisko! Pomocy, pomocy.
Tunel.
Ja nie wiem, jak ja przeżyłem.
Czy on robi ace'a właśnie w tej chwili? Nie daj mu, nie daj mu Olku zrobić ace'a.
Nie daj mu dupy.
Daj komuś innemu.
<laughs>
Temu daj.
Patrz to, ja nie umiem.
Chłopcy, jesteśmy na spacerze. Spokojnie,
Na, na midzie awka.
Na spokojnie, dobrze.
swoim tempem. Po
Biegnę do siebie, jak do siebie.
Mogę iść z Kubą za rączkę?
cichu może. Za rączkę. To tam
Jest tam.
Bomba!
Kształcie.
Bomba, ba.
Patrzę okno. Tymek, ja patrzę okno!
A ja wchodzę w okno.
<laughs> To was różni.
<laughs>
<laughs> To.
O, dobrze.
Co tam będzie wchodził?
Weszedł drzwiami, weszedł drzwiami.
Y.
Nie żyje.
Leży? Jeszcze jeden.
Jezus!
Tymek!
Oj, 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 oj!
<laughs> Dawaj, dawaj, bo ci zwiędnie.
Oj, oj.
Jak nie zdefuzujesz, to się zesrasz.
Miałem zestaw naprawczy, spokojnie.
Zostaw na...
<laughs> Shorta?
Ej.
Jest?
<laughs>
Bramie? Bramie? Bramie?
Boże, wszyscy są na tym.
Ja pierdolę.
Ładnie.
Jeden będzie od C T szedł. Słyszysz go.
Dobrze, Piotrek. Dasz radę.
O,
Nice.
Ładnie.
ja pierdolę!
Dziękuję, mam asystę dzięki tobie.
Nie mamy kasy.
Jesteśmy biedni w chuj.
Ja, ja mam tysiąc dwieście.
Ja idę pierwszy.
Ja, ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy.
Pierdalaj.
<laughs>
Ja kurwa wyszło.
B będzie.
Jeszcze jeden tu był po prawo.
O kurwa, ale mi dał strzała.
Bity.
Jest jeden na mnie, top idzie, top, top. Z paką. Swoją drogą.
Mamy bombę.
Wiem, że z paką.
Cześć.
Mid, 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 mid.
O jest.
O Jezus.
Jeszcze jeden.
What?
Dobrze.
Weźmy full eko.
Uuu.
Wow. <laughs>
To chce kałacha.
Ja!
Ja, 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 błagam, ja!
Ja!
Ja, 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 ja! <laughs> Się rzuci. Wszyscy naraz. Ja!
Ej, ja nic nie mówiłam.
Boże, tysiąc sto pięćdziesiąt jeden premii dostałem.
Chyba że mamy cały team? Mamy cały team?
No.
Srebro dwójka!
Mamy.
Tymek jest gamer, patrzcie to.
<laughs>